Jak ustalić dawkowanie nawozów magnezowych? Popatrzcie, mam sobie aplikację, wszedłem w nią, zrobiłem już obliczenia, przeszedłem te wszystkie rzeczy i widzę, że przy MG stoi czerwony pasek, a więc informacja dla mnie, że tego składnika brakuje. Przewijam sobie listę nawozów i chciałbym zrobić to najszybciej jak się da. Odszukuję słowo nawóz MGS, czyli lista nawozów zawierających magnez i siarkę jednocześnie. Klikam i otwiera mi się lista, przypomnę, z nawozami, które zawierają koniecznie w składzie magnez. Od tych, gdzie magnezu jest najwięcej. Co dalej robię? Wybieram sobie na przykład nawóz pylisty, bo tak mi pasuje. Uwaga. Klikam sobie plus, minus, dawka mi się liczy. Po lewej stronie dawka na hektar, po prawej stronie dawka na całe pole. W tym momencie widzę, że jeszcze muszę dobić. I co mam? Mam magnez na zielono. Ta sytuacja pokazuje jednocześnie, że wybrałem nawóz, który jednocześnie podbił mi aż nadto siarkę. Mogę to zaakceptować, mogę to jednocześnie zmienić. To od Was zależy, jak uważacie. Być może chcecie podbić siarkę, to rozwiązanie jest dobre. Jeżeli nie, zmieniacie nawóz, wybieracie taki, który ma na przykład, uwaga, sam magnez, a nie ma siarki. Takie produkty też istnieją. To Wy decydujecie.